Tak mówi ten, który podtrzymuje słowem swoim ziemię i wszystko to, co na niej się znajduje. Nawróć się do mnie, ty, który śpisz, a myślisz, że masz życie, bo nie znalazłem twoich czynów doskonałymi. Przebudź się, bo już nie cofnę mego sierpa, tylko przyjdę i będę wymierzał sprawiedliwość. Jakim sądem sądzicie, takim i ja wam odmierzę. Powołałem was do czynienia mojej woli, a niewielu jest tych, którzy to czynią. Macie wiedzę o mnie, ale mnie nie znacie. Ludzie małej wiary i rozdwojonego umysłu. Czy możecie zasiadać za stołem szatańskim i przychodzić do mnie zarazem? Czy pożądliwości ciała i ułuda tego świata nie sprawiają, że oddaliliście się od pierwszej miłości? Umrzyjcie dla siebie i czyńcie moją wolę. Bo kto z was się ostoi przede mną, jak ja nie usprawiedliwię? A nie myślcie, że jesteście sprawiedliwi, bo wasze czyny i myśli są jak szmata splugawiona, pełna oszczerstw i bluźnierstw i wytykania u innych. Wyciągnij u siebie, oszczerco, belkę, a potem idź i pomóż bratu wyciągnąć belkę. Niczym się nie różnicie od znawców pism. Oni też nie chcieli przyjść do mnie i słuchać. Mieli swoje poznanie i plany. A wy mnie codziennie znieważacie. Toczycie wojny z ludźmi, a nie ze zwierzchnościami szatana. Kto z was się ostoi? Dzieci, jak mam do was przemawiać? Jak karcić, kiedy nie chcecie słuchać? Ja jestem potężnym Bogiem. Jestem, zasiadam na wyniosłym tronie, a wy nie niesiecie mojego miłosierdzia i miłości, ani mojej sprawiedliwości. Wróćcie, odstępcy, nawróćcie się. Słuchajcie mnie, a będę przemawiał. Z czym staniesz przede mną? Co mi przyniesiesz? Ręce pełne plugawości i krwi. Upamiętaj się i zakup u mnie maści, abyś mógł widzieć. Nadchodzę, a ze mną zapłata dla każdego. A nie myślcie w sercach swych, że jesteście zbawieni. I abyście nie usłyszeli, nie znam was. Po to posyłam do was ludzi, dałem wam mego ducha prawdy, abyście słuchali i czynili sprawiedliwość. A wy śpicie i zabiegacie o swoje. Niech ten, kto pragnie, przyjdzie i pije, a kto przychodzi do mnie, nie będzie wyrzucony precz. Oto stoję i wołam. A kto jest tą mądrą panną?